Witam, zapraszam na odcinek. Oni zostali złapani na jeździe po pijaku. Katarzyna Figura, urodzona w marcu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego drugiego w Warszawie. Aktorka filmowa, telewizyjna i teatralna. Karierę zawodową rozpoczynała rolami epizodycznymi w filmach Krzysztofa Kieślowskiego i Wojciecha Jerzego Hasa. W połowie lat osiemdziesiątych zdobyła rozgłos rolami w filmach Pociąg do Hollywood i King Size, które utrwaliły wizerunek aktorki jako polskiego symbolu seksu. W pierwszej połowie lat dziewięćdziesiątych zagrała rolę w filmach zagranicznych, między innymi amerykańskich i francuskich. Jej ojciec był lekarzem weterynarii, a matka ekonomistką. Jest jedynaczką, co jak przyznawała w wywiadach było dla niej powodem frustracji i poczucia inności. W okresie dojrzewania miała kompleksy związane z budową własnego ciała. Ukończyła studia na P W S T w Warszawie. Figurze dwa razy zdarzyło się wsiąść za kierownicę pod wpływem alkoholu. W dwa tysiące dwunastym roku została zatrzymana przez policję w Stanach Zjednoczonych. W samochodzie znajdowała się również jedna z jej córek. Została jednak wypuszczona z aresztu po wpłacie kaucji. Sąd jednak zdecydował o tym, że był to czyn o dużej szkodliwości społecznej. Druga sytuacja zdarzyła się w Polsce w dwa tysiące ósmym roku. W drodze na próbę miała zero przecinek dwadzieścia dwa promila alkoholu we krwi. Skończyło się to utratą prawa jazdy. Joanna Liszowska, urodzona w grudniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w Krakowie. Aktorka, piosenkarka, prezenterka telewizyjna. Jest córką pianistki i geodety, którzy rozstali się po trzydziestu jeden latach małżeństwa. Ma brata. W dwa tysiące pierwszym została absolwentką P W S T w Krakowie oraz zadebiutowała na scenie Teatru Wielkiego w Warszawie w roli Anny Pierwszej w Siedmiu Grzechach Głównych, a za rolę onej w przedstawieniu Tadeusza Różewicza Rajski Ogródek otrzymała wyróżnienie. Występowała na deskach Teatru Starego i Stu w Krakowie oraz Operetki Krakowskiej, a także w warszawskich teatrach Komedia, Studio Baffo i Ateneum. Grała w musicalach Chicago, Panna Tutli Putli i Romeo i Julia. Według doniesień mediów pierwszego września dwa tysiące czternastego spowodowała wypadek samochodowy, prowadząc samochód marki Porsche, będąc w stanie upojenia alkoholowego. Do zdarzenia doszło w obrzeżach Warszawy na ulicy Puławskiej około godziny dziesiątej. trzydziestego pierwszego października została skazana przez warszawski sąd na pięć miesięcy bezpłatnych prac społecznych, dwuletni zakaz prowadzenia pojazdów i siedem tysięcy złotych grzywny. Piotr Fronczewski, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego w Łodzi, aktor teatralny, filmowy, dubbingowy, piosenkarz, satyryk, reżyser teatralny oraz pedagog. Uznawany za jednego z najwybitniejszych i najwszechstronniejszych aktorów w historii polskiej kinematografii. dziewiątego stycznia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego trzeciego roku podczas jazdy został zatrzymany przez policyjny patrol.
Milicjanci wyczuli od niego alkohol. Test dał wynik pozytywny. Aktor chwilę wcześniej wypił dwie setki z Januszem Gajosem. Stracił prawo jazdy. Kontrola ta ściągnęła na niego zainteresowanie Służby Bezpieczeństwa. Został zaproszony do kawiarni pod Kurantem. Poruszony został temat odebranego prawa jazdy i związanych z tym kłopotów. Funkcjonariusz zasugerował, iż S B potrzebuje w cudzysłowie konsultantów w środowisku aktorskim. Fronczewski zdecydowanie odmówił słowami: Niu, będę jeździł rowerem. Następnie ogłosił publicznie, że jest na celowniku specsłużb. Daniel Olbrychski, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego w Łowiczu, aktor teatralny, filmowy. Uznawany za jednego z najwybitniejszych aktorów filmowych i teatralnych swojego pokolenia. Zagrał w blisko stu osiemdziesięciu filmach kinowych i telewizyjnych. Debiutował rolą w filmie Janusza Nasfetera Ranny w lesie. Jest synem publicysty Franciszka i Klementyny, polonistki. Miał starszego brata Krzysztofa, który był fizykiem. Olbrychski trzykrotnie tracił prawo jazdy za poruszanie się samochodem pod wpływem alkoholu. W czerwcu dwa tysiące piętnastego rutynowa kontrola policyjna wykazała, że Daniel Olbrychski prowadził samochód w stanie nietrzeźwości. Badanie alkomatem wykazało zero przecinek dziewięć promila alkoholu w organizmie. W konsekwencji ukarano go trzyletnim zakazem prowadzenia pojazdów oraz dziesięć tysięcy grzywny. W listopadzie dwa tysiące dziewiętnastego w Żółwinie, jadąc środkiem drogi nieoświetlonym skuterem, zderzył się z samochodem.
Ryszard Rynkowski, urodzony w październiku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego w Elblągu, piosenkarz, kompozytor, pianista. czternastego czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego w Żmijewku pod Brodnicą spowodował kolizję drogową, uderzając w samochód jadący z naprzeciwka podczas podejmowania próby wyprzedzania. Policja poinformowała, że w chwili zdarzenia miał jeden przecinek osiem promila alkoholu w wydychanym powietrzu. W tym dniu z racji tego wypadku odwołany został jego występ na koncercie jubileuszowym Jacka Cygana podczas sześćdziesiątego drugiego Krajowego Festiwalu Piosenki Polskiej w Opolu.
Jerzy Stuhr, urodzony w kwietniu tysiąc dziewięćset czterdziestego siódmego w Krakowie. Aktor teatralny, dubbingowy, filmowy, reżyser, filolog, pedagog i pisarz. Profesor sztuk teatralnych. siedemnastego października dwa tysiące dwudziestego drugiego w Krakowie spowodował kolizję drogową, potrącił motocyklistę, prowadząc pojazd w stanie nietrzeźwości. Następnie według relacji ofiary próbował uciec z miejsca wypadku. trzydziestego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego Sąd Okręgowy w Krakowie skazał prawomocnie Jerzego Stuhra na karę dwunastu tysięcy grzywny oraz zakaz prowadzenia pojazdów na okres trzech lat. Nakazał także zapłatę sześciu tysięcy złotych na Fundusz Pomocy Pokrzywdzonym oraz Pomocy Postpenitencjarnej.
Aktor zmarł w Krakowie dziewiątego lipca dwa tysiące dwudziestego czwartego. siedemnastego lipca po mszy w kościele świętego Piotra i Pawła, odprawionej pod przewodnictwem kardynała Grzegorza Rysia, jego prochy spoczęły w grobie rodzinnym na cmentarzu Rakowickim w Krakowie. Tomasz Stockinger, urodzony w lutym tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego piątego w Warszawie. Aktor teatralny, filmowy, prezenter telewizyjny. Jest synem piosenkarki Barbary i aktora Andrzeja Stockingera. W młodości był koszykarzem Polonii Warszawa. Ukończył studia na Wydziale Aktorskim P W S T imienia Aleksandra Zelwerowicza w Warszawie. Jako aktor zadebiutował rolą boja hotelowego w serialu Życie na gorąco. Wkrótce po raz pierwszy wystąpił na dużym ekranie, wcielając się w postać Bogdana Majera w filmie wojennym Zbigniewa Kuźmińskiego Sto koni do stu brzegów. Telewizyjną popularność przyniosła mu rola w serialu Dom, a także w serialu Klan. Aktor w dwa tysiące dziewiątym roku spowodował wypadek samochodowy i zbiegł z miejsca zdarzenia. Miał wtedy dwa przecinek trzy promila alkoholu we krwi i wjechał w dwa inne auta. Groziło mu nawet do czterech i pół roku pozbawienia wolności, ale sąd złagodził wyrok do roku w zawieszeniu na trzy lata, a także zasądził grzywnę o wartości dziesięciu tysięcy złotych. Borys Szyc, urodzony we wrześniu tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego w Łodzi. Aktor teatralny i filmowy, piosenkarz oraz lektor. Gdy miał trzy miesiące, jego rodzice się rozstali. Był wychowywany przez matkę, która pracowała jako malarka. Wychował się na łódzkich Bałutach. Ukończył liceum ogólnokształcące w Łodzi, a także jest absolwentem Wydziału Aktorskiego Akademii Teatralnej w Warszawie, którą ukończył w dwa tysiące pierwszym. Popularność zdobył dzięki roli aresztanta Alberta w filmie Symetria, a także jako złodzieja Juliana w Vinci, policjanta Kruszona w serialu Oficer i jego dwóch kontynuacjach oraz szefa kuchni Jerzego Knappę w serialu Przepis na życie. Od dwa tysiące pierwszego roku jest aktorem Warszawskiego Teatru Współczesnego. Jest lektorem serii Sherlock Holmes Sir Arthura Conana Doyle'a w serwisie Storytel. dwudziestego piątego czerwca dwa tysiące ósmego został sądownie pozbawiony na dwa lata prawa jazdy za prowadzenie samochodu pod wpływem alkoholu. Roman Wilhelmi, urodzony w czerwcu tysiąc dziewięćset trzydziestego szóstego w Poznaniu. Jeden z najwybitniejszych polskich aktorów w historii. W tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym siódmym za jazdę pod wpływem alkoholu zatrzymano mu prawo jazdy. Sytuacja ta stała się powodem spotkania funkcjonariuszy bezpieki z aktorem.
Został wytypowany na kandydata na tajnego współpracownika ze względu na swoją wysoką pozycję w środowisku artystycznym oraz na liczne kontakty z aktorami zatrudnionymi w teatrach i w telewizji. Rozpoczęto skrzętne zbieranie informacji na jego temat, a także na temat jego rodziny, aby jak najpełniej dokonać rozpoznania. Po rozmowie werbunkowej i kolejnych próbach nawiązania kontaktu zaniechano dalszego opracowania aktora. Roman Wilhelmi zmarł na raka wątroby trzeciego listopada tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego w Warszawie. Został pochowany na cmentarzu wilanowskim w Warszawie. Miał pięćdziesiąt pięć lat.
Beata Kozidrak, urodzona w maju tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego w Lublinie, piosenkarka, autorka tekstów i kompozytorka, zdobywczyni licznych nagród muzycznych, między innymi pięciu Fryderyków. Na początku września dwa tysiące dwudziestego pierwszego została zatrzymana przez policję podczas prowadzenia pojazdu pod wpływem alkoholu. czwartego maja tego samego roku Sąd Rejonowy dla Warszawy Mokotowa wydał nieprawomocny wyrok za prowadzenie pojazdu w stanie nietrzeźwości. Za okoliczność łagodzącą sąd uznał niekwestionowany dorobek artystyczny piosenkarki oraz jej zasługi dla polskiej muzyki i kultury. Artystka została zobowiązana do zapłaty pięćdziesięciu tysięcy złotych grzywny i dwudziestu tysięcy na rzecz funduszu postpenitencjarnego oraz otrzymała zakaz prowadzenia pojazdów na pięć lat.